Panierowane kotlety z mortadeli. Jedni kochali, drudzy nienawidzili. Ale od początku. Na bardzo wysokich obrotach ubijamy jajka. Do tych jajek będzie sól, pieprz i słodka papryka. I ubijamy. Robimy glajchę, tak zwane ciasto do panierowania, potocznie zwane glajchą. Teraz pójdzie mąka i ubijamy. Powinno być jeszcze mleko, ja nie daję. I w tą glajchę teraz pac naszą mortadelę. Jeden z trzech plastrów, taki centymetrowy. No i obtaczamy dokładnie teraz już trzeci, widzicie, jest obtaczany. Przy tym się trzeba troszkę upaciać. Sprawdźmy temperaturę oleju. Gotowy do smażenia. No to teraz szybciutko jeszcze przybijamy, żeby to się nam wszystko ładnie przykleiło. Obracamy w kółeczko. Raz, dwa, trzy. Jeszcze przyklepujemy raz. I na patelnię od siebie, żeby się tłuszczem nie poparzyć. Raz, dwa i trzy. I teraz robimy porządek. Sio! Nasze kotlety się rumienią, grzeją, smażą. Pięknie nabierają rumieńców, koloru, aromatu. Zobaczcie, pięknie bulgocze, smaży się, rumieni. Zrumieniło się? No to jeszcze raz odwrócimy na tą stronę, żeby było jeszcze bardziej rumiane i dogrzała nam się nasza mortadela. Jest po chwileczce gotowa. Raz, dwa, trzy do ogóreczków kiszonych i na taką fajną kamienną płytkę. I teraz kroimy na pół. Zobaczcie, kotlety z mortadeli. Lata 80., 90. Jedni kochali, drudzy nienawidzili. A wy jak?